Witam Was, Strzelce. To jest dla Was czytanie na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczmy, co się u Was będzie działo. Jakie są wiadomości dla Was e, od Tarota. Sytuacja szóstka pentakli. Okay. <clears throat> Wyzwania. E, sąd. Przyczyny. Trój, dwójka pentakli. Przeszłość. Paź kijów. Co, do czego dążycie? Koło fortuny. Najbliższa przyszłość. Królowa pentakli. Wy w tej sytuacji. Głupiec. Co się dzieje dookoła? Kochankowie. Czego nie widzisz? As pucharów. Ok. I dziewiątka kijów. I potencjalny wynik. Piątka mieczy. Ok, pod spodem mamy papieża. Dobrze. Ok, <laughs> no e, pokazali się kochankowie, as pucharów, koło fortuny i sąd, więc czuć tutaj przeznaczeniem e, i jakąś ważną decyzją. Natomiast mam wrażenie, że któraś ze stron e, nie do końca e, jest gotowa na podjęcie ważnej decyzji, tak? Wszystko jest fajnie, wszystko jest dobrze, rozwija się, e, ale mam wrażenie, że mm, e, jakby jedna ze stron y, narzuca zbyt duże tempo tej, tej, tej relacji. Zobaczmy ją po kolei. No, szóstka pentakli. Szóstka pentakli mówi, jeżeli chodzi o związki, mam wrażenie, że chodzi tutaj o związki, że jednak jest to jakaś znajomość, która pojawiła się już w przeszłości i się rozwija, ale te dwie karty mówi, że zaczęły się od jakiejś przygody, zabawy. Ty jesteś, wychodzisz tutaj jako kartę głupca, więc no, nowa sprawa, nowa znajomość, ale głupiec podchodzi bardzo pozytywnie i entuzjastycznie do wszystkiego, nie jakby nie przewiduje I nie rozpatruje jakby sytuacji, e, prawda, jakoś poważnie, tylko na razie idzie na żywioł, tak? Jest duży optymizm, bujanie w obłokach, bardzo podobna energia do pazia kijów. Paź kijów jest nazywany kartą głupca. Jest przygoda, czuje się się fajnie, to zróbmy coś niekoniecznie przemyślanego. Także y, jest ta młoda energia. No, szóstka pentakli pokazuje, że tak jakby, jeżeli chodzi o związek, jest to karta takiego randkowania, dobrego sąsiada, kogoś, kto jest szczodry, kogoś, kto lubi miło spędzać czas, lubi się też dzielić z tym, co ma. Problem tylko polega na tym, że on dzieli się w takiej ilości, jaka jest dla niego komfortowa i y, w, y, poświęca tyle czasu, ile chce, tak? Jest szczodry, ale wtedy, kiedy chce i y, ile chce. Także nie, nie mówimy tutaj o jakimś zawiązaniu relacji i to może być albo z Twojego punktu, bo Ty masz taką świeżą, mocną, le-, lekką energię, e, albo no, jest to druga strona. Tutaj w Twoim otoczeniu są kochankowie, więc jest jakiś właśnie intymny związek, e, relacja, która jest, się zacieśnia, jest może tutaj z jednej strony jakaś deklaracja, e, no i nasycenie tutaj emocjonalne. E, kochankowie jak się pojawiają, no to często ta karta również pokazuje wybór, prawda? Ten wybór się tutaj przewija, bo wyzwanie jest to oświadczenie, ten sąd, ten osąd, który ma y, jakby być nowym początkiem, tak? Nowego życia, ogłoszeniem pewnych zasad i pewnego kierunku. I ten anioł się tutaj <laughs> tak jakby pałęta. Czasem sąd się pojawia, kiedy powracają jakieś związki, kiedy myśleliśmy, że one są już jakby zakopane e, e, gdzieś w, w niepamięć, one wracają tak jakby do życia. E, więc tu mogą być jakieś takie sprawy niepoukładane jakby tej osoby bądź twoje, ale właśnie ta decyzyjność, to decyzja, to, te, to jakby ogłoszenie światu przez trąbę anielską, że od teraz to będzie tak i tak, jest tutaj jako wyzwanie, prawda? Mamy tych kochanków w otoczeniu. Ciężko mi powiedzieć, jakby z której strony jest ten problem, ale prawda, dla swojej sytuacji e, na pewno Ci się to tutaj e, wyjaśni, bo również u podstaw, zobaczmy, mamy dwójkę pentakli. Jest to karta szacowania, niezdecydowania, trzymania dwóch rzeczy w garści, yy, Pewna taka zastanawianie się, którą drogę wybrać, prawda? Czy prawe, czy, czy w prawo, czy w lewo. Jest to też karta trzymania właśnie dwóch związków, dwóch domów, niezdecydowania się na pewną z opcji, ale próbujemy tak jakby mieć obydwie. No, czego Ty potrzebujesz, co masz w głowie? No, dążysz do koła fortuny, czyli to przeznaczenie musi się wypełnić. I to jest taka karta, która mówi o tym, że właśnie jest czas, jest szybkość, jest otwarcie nowego rozdziału, więc silnie mam wrażenie, potrzebujesz tej deklaracji. Ty albo mm, dążysz do otwarcia jakiegoś nowego rozdziału. Mam wrażenie, że jednak, yy, prawda, yy, tu w Twoim otoczeniu wyzwaniem jest ten anioł, czyli on jakby błogosławi im, ale nie ogłasza nic, prawda, nowego kierunku. Więc mam wrażenie, że to jednak y, jest w Twoim kierunku to wyzwanie, tak? Ty czekasz na to ogłoszenie. Okej, czego będziesz doświadczać? No i pojawia się Królowa Pentakli. To może być osoba, tu się mocno pokazuje byk, ale znaku ziemskiego, natomiast Królowa Pentakli jest osobą bardzo ładną, zadbaną, ustatkowaną, ale taką też, która lubi dobrze żyć, dba o siebie. Królowa Pentakli jest osobą, na której można polegać. Ona jest praktyczna, ona nie jest ryzykantem, ona jest taką osobą poukładaną i troskliwą również, więc mam wrażenie, że ta osoba ma też duże jakieś zasoby e, poukładanego życia, być może dobry status, ma za sobą karierę. Także to, co ona oferuje, no tak jakby reprezentuje sobą dużo, więc może też sobie powybrzydzać i powybierać, tak? Jednak mam wrażenie, że to Ty jesteś tutaj e, tym proszącym o uwagę właśnie strzelcem. E, Okej. Czego nie widzisz? No i mamy asa pucharów. As pucharów mówi o nowym uczuciu, o zakochaniu, o, yy, o wybuchu emocjonalnym, o, także te emocje tutaj są, ale tak jakby as mówi o tym, że jest potencjał, że jest początek, tak? I jest, są tutaj jakieś duże emocje. Dziewiątka kijów pokazuje obawy i trzymanie się w swojej bezpiecznej przestrzeni. Ta karta mówi również, że no, ona pokazuje pewne naładowanie emocjonalne, więc Jest uczucie, prawda? I to widać, jest, nie, niezaprzeczalne, <laughs> tak? Ale jest również niezależność. I ta karta mówi o tym, że to jest dziewiątka. Dziewiątka kumuluje w sobie bardzo dużo już energii, tak? Do dziesiątki jest y, tylko, tylko jeden, prawda? Tylko jedna karta. I ta karta mówi o tym, że mm, powściągliwość wymaga od nas dużo siły, bo tutaj już się trochę cierpliwość kończy. Stoimy na straży, ale ciężko jest utrzymać w ryzach tak jakby się na stanowisku, tak? Bo w każdej chwili jesteśmy gotowi do walki. To jest karta również podejrzliwości, z podejrzliwością patrzeniu jakby na jakąś propozycję. I albo ktoś sceptycznie podchodzi do jakiejś emocjonalności, albo boi się tak jakby złapać za ten puchar tutaj. I ponieważ mam wrażenie, zobaczymy, co karta rada pokaże, ale mam wrażenie, że As Pucharów mówi o tym, że okej, jest, ale to jest dopiero początek, jeszcze jest dużo tematów, które musimy uzgodnić, zanim tak jakby będzie to ogłoszenie o tym, że zaczynamy nowe życie i wszem i wobec, tak jakby za nowe, e, prawda, zmartwychwstanie, nowe życie się tutaj zadzieje. Okej. Jak to się kończy? No i pokazuje się piątka mieczy. No i piątka mieczy mówi tutaj o niezależności. E, I ona często w tym miesiącu w ogóle wychodzi znakom. Ale piątka mieczy właśnie to jest Wenus w wodniku. To jest ktoś, kto potrzebuje w miłości dużo jakiejś takiej swobody, niezależności. Ktoś, kto nie może być zamykany w klatce, ktoś, kto jest wizjonerem, tak? I no, piątka mieczy może mówić o tym, że mm, może być tutaj jakieś tarcie, e, może ktoś bardziej dosadnie pokazać właśnie, że potrzebuje swojej przestrzeni i to może wynikać z, z jakiejś takiej właśnie potrzeby podjęcia tej decyzji, tak? Czyli ktoś naciśnie, to wtedy, prawda, dostaniemy konkretną odpowiedź. Ja myślę, że, że tak to się tutaj pokaże. Zobaczmy, jaka jest rada dla strzelca. Okej, coś już tutaj bardzo chce nam wypaść. Księżyc, okej. I księżyc mówi właśnie, pokazuje tą emocjonalność, e, duże emocje, pewne zagubienie, ale księżyc również mówi o tajemnicy, o tym, że pewnych rzeczy tutaj nie wiemy. E, jeśli jest to nowa znajomość, prawda, no to możemy nie znać całej przeszłości tej osoby i możemy nie wiedzieć, prawda, dlaczego w taki, a nie inny sposób postępuje. Um, Okej. Księżyc też pokazuje, że nie wiemy, jakie, prawda, ym, przeciwności losu czyhają na naszej drodze, bądź <clears throat> niebezpieczeństwa, prawda? A głupiec mówi o tym, że chcemy tak jakby e, rzucić się e, na głęboką wodę, nie sprawdzając, prawda, czy nie ma jakichś wirów. Em, czy coś jeszcze? Księżyc mówi o intuicji również e, i pokazuje taką właśnie, ale pokazuje tutaj dużą emocjonalność, tak, tej sytuacji, która może być niekomfortowa dla kogoś. Okej, zobaczmy, dołóżmy jedną kartę do tych kochanków. Co mówią nam kochankowie w Twoim otoczeniu? Kto to jest? Mhm. Szóstka pucharów. Szóstka pucharów może pokazywać osobę z przeszłości, osobę powracającą, ale to jest też bardzo ładna karta przyjaciela, kogoś, kto, kto, kogoś, z kim czujemy się komfortowo, z którym czujemy się emocjonalnie, tak jakbyśmy znali go bardzo dobrze. Szóstka pucharów również mówi o, prawda, o takiej dziecięcym podejściu tutaj do sprawy. Więc te karty związkowe są ładne. Jeśli jest tutaj jakieś tarcie i brak jest jakiegoś um, właśnie jakiejś deklaracji, to ja myślę, że jest to spowodowane albo jakimiś obawami tutaj, albo potrzebą e, jakby spowolnienia tej sytuacji, rozwoju, tak? Myślę, że ta osoba, tu, tu jest jakiś brak jeszcze decyzji, brak takiej, tak jakby szacujemy, prawda? Może być to osoba, która spotyka się jeszcze z kimś e, i e, albo na przykład nie do końca zapomniała o przesz- przeszłym partnerze, partnerce i potrzebuje czasu na podjęcie decyzji, tak? No dobrze, myślę, że to wszystko, strzelce. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.